Spółdzielnia Socjalna Integracja z siedzibą w Adelinie powstała na początku roku 2020, dokładnie w lutym. Zostaliśmy stworzeni przez gminę Zabrodzie i Starostwo Powiatowe w Wyszkowie. Założeni zostaliśmy, aby przygotowywać posiłki dla dzieci w żłobkach, w szkołach i w przedszkolach na terenie naszej gminy. Plusem spółdzielni jest to, że zatrudniamy osoby, które były długotrwale bezrobotne, osoby, które są z niepełnosprawnością, więc dajemy miejsce pracy tutaj na naszym lokalnym rynku. Chcielibyśmy rozbudować kuchnię. Pozwoliłoby to nam na rozszerzenie naszej działalności. W tym momencie przygotowujemy blisko 500 posiłków każdego dnia. Chcielibyśmy, i jak również widzimy zapotrzebowanie na większą ilość posiłków, więc chcielibyśmy rozbudować kuchnię i zatrudnić więcej osób, jak również, mówię, poszerzyć naszą działalność. Działalność spółdzielni socjalnej jest ważna dla lokalnej społeczności, ponieważ daje nowe miejsca zatrudnienia, a ponadto Spółdzielnia Socjalna Integracja włącza się w różne inicjatywy realizowane przez gminę Zabrodzie, jak również powiat. Staramy się uczestniczyć w akcjach typu krwiodawstwo, różnych imprezach plenerowych, różnych dożynkach. W codziennej pracy możemy liczyć na wsparcie pracowników Urzędu Gminy w Zabrodziu. W każdej kwestii są nam pomocni, zawsze możemy się zgłosić i to wsparcie jest nam udzielane. A w drugą stronę pracownicy Urzędu Gminy chętnie zamawiają u nas posiłki. Spółdzielnia Socjalna dowozi również posiłki do takich placówek jak warsztaty terapii zajęciowej i Środowiskowy Dom Samopomocy w Wyszkowie. Poza tym, że dowozimy tam posiłki, współpraca jest między nami na różnych polach. Na przykład uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej, czyli osoby z niepełnosprawnościami, odbywają u nas praktyki już od ponad roku. Raz w tygodniu grupa praktykantów przyjeżdża do nas i odbywa tutaj praktyki zawodowe przygotowujące do pracy.